Pierwsze to jest utrata życia, bo może przyjechać albo bojówka Al-Shabaab, albo na przykład terroryści z plemienia Fulani i mogą powiedzieć, albo przechodzicie na islam, albo, albo nie, jak nie przechodzicie, to wtedy was zabijemy, a kobiety weźmiemy do niewoli, będą naszymi niewolnicami, będą rodziły nasze dzieci. Chrystus tak bardzo mocno utożsamiał się z tymi, którzy będą ze względu na Jego imię znosić prześladowania, że jak zwraca się później do Szawła, który jest prze-, prześladowcą Kościoła, to zadaje mu pytanie, dlaczego ty mnie prześladujesz?
Mhm.
Mnie przy Chrystusie nie trzyma dzisiaj groźba Jego sądu.
Mhm.
Mnie przy Chrystusie trzyma dzisiaj tylko i wyłącznie Jego miłość. Czasami tak myślimy, że, że Pan Bóg jest po prostu taki abstrakcyjny, super, super, super ponadnaturalnie będzie po prostu ingerował w życie. Podczas gdy On tak po prostu supernaturalnie i ponadnaturalnie ingeruje w życie innych ludzi przez nas, ja mam wrażenie.